Kwestia kompetencji finansowych polskiego społeczeństwa jest tematem, który od wielu lat zajmuje nie tylko nas, ale też wiele innych środowisk, ponieważ no, z tą wiedzą bywa różnie i tutaj studenci absolutnie nie, nie różnią się od takiej, bym powiedział, ogólnej, reprezentatywnej próby ogólnopolskiej w wielu, wielu badaniach. Podobnie jak w przypadku innych grup wiekowych, deklarują, że największym wyzwaniem dla nich w zakresie wiedzy ekonomicznej szeroko rozumianej są, co być może może budzić pewnego rodzaju zdziwienie, jednak są to kwestie związane z cyberbezpieczeństwem, a więc tutaj studenci, pomimo tego, że są bardzo aktywni w cyberprzestrzeni, no zdają sobie sprawę, że nie zawsze potrafią się w każdej sytuacji odpowiednio, odpowiednio zachować. Natomiast dla nas ważne jest to, że jak wynika z tegorocznych wskazań, studenci zdają sobie sprawę, że wiedza ekonomiczna po prostu przydaje się w życiu. Oni deklarują i mają świadomość, że odpowiedni poziom wiedzy finansowej, wiedzy ekonomicznej może wpłynąć pozytywnie między innymi na zarządzanie oczywiście własnym budżetem, ale także chociażby na wyższe wynagrodzenie i większą konkurencyjność na, na rynku pracy. I to są takie elementy, które studenci dostrzegają. Myślę, że warto podkreślić fakt, że za takim, bym powiedział, teoretycznym, deklaratywnym podejściem studentów też idzie w pewnym zakresie praktyka. Znaczy my widzimy w tegorocznych wynikach, że coraz większa liczba, coraz większy odsetek studentów oszczędza, coraz większy odsetek studentów oszczędza coraz wyższe kwoty i coraz mniejszy odsetek studentów twierdzi, że nie oszczędza w ogóle. To są takie pozytywne, praktyczne przejawy tego, że te podstawy wiedzy ekonomicznej, wiedzy finansowej w tej grupie rosną, no co jest też szczególnie ważne w, chociażby w obliczu trwającego, przecież ustanowionego przez Senat Roku Edukacji Ekonomicznej, który w tym roku właśnie obchodzimy w, w Polsce. No i mamy nadzieję, że to też będzie taka okazja do tego, aby ten temat edukacji ekonomicznej i kompetencji finansowych po prostu na stałe wszedł na agendę takich ważnych spraw, co by tutaj nie mówić, dla przyszłości nie tylko poszczególnych osób czy gospodarstw domowych, ale także całej krajowej gospodarki.